Cześć, z tej strony Natalia, a dzisiaj porozmawiamy sobie o trzech zapachach marki L'Erbolario. Ta włoska marka produkująca między innymi perfumy jest fajnym źródłem ciekawych perfum i smaczku samym perfumom L'Erbolario dodaje to, że mają też takie małe pojemności, które już kiedyś pokazywałam Wam na moim kanale. Rzućcie okiem na ten filmik. Akurat dobry pomysł, żeby go obejrzeć teraz, jeżeli jeszcze go nie widzieliście, bo akurat to są zapachy na lato, które właśnie mamy. No a dzisiaj o trzech kolejnych zapachach tej marki w takim właśnie małym formacie. Zapraszam dalej. Byłam ostatnio w sklepie stacjonarnym marki, testowałam sobie i te zapachy, które już długo znajdują się na rynku, i pewną nowość, która tak niespecjalnie mi się spodobała, bo była dla mnie straszliwie słodka. Więc wróciłam do tych klasycznych zapachów, no i trzy zapachy dzisiaj Wam pokażę. Pierwszym zapachem na dziś jest Jade Plant, czyli ten zapach, on tak wygląda w formie piętnastomililitrowej. A początek tego zapachu to przede wszystkim bergamotka, cytryna i werbena. No świetny początek dla zapachu takiego odświeżającego, letniego, akurat, tak akurat na teraz. Ten wstęp nie trwa długo, bo dosłownie kilka sekund i zapach się bardzo szybko zmienia, robi się bardziej kremowy i dużo bardziej zielono-herbaciany, bo ten zapach w podstawie jest przede wszystkim zapachem kremowej, zielonej herbaty ze sporym dodatkiem takiej cytrusowej werbeny. Jasne, ten zapach nie jest zupełnie odkrywczy, bo mamy na rynku już mnóstwo takich zapachów, w którym mamy połączenie zielonej herbaty z jakimiś nutami odświeżającymi typu cytrusy czy werbena. Chociażby teraz przypomniałam sobie na przykład o serii werbenowej od marki L'Occitane Provence. Tam mieli taką e, całą serię z różnymi dodatkami do tej werbeny i to była bardzo, bardzo dobra seria i wiem, że co roku pojawiają się jakieś nowe wersje e, dodatku do werbeny, więc jeżeli jesteście gdzieś w pobliżu tego sklepu, to możecie przetestować na miejscu. W każdym razie, wracając do zapachu od L'Erbolario, jasne, nie jest odkrywczy, ale nie mam mu tego za złe, bo to jest zapach sympatyczny, łatwo się noszący, nie pachnący sztucznie. Ten zapach wybrzmiewa całkiem naturalnie i tak odświeżająco, sympatycznie. No, nie ma co się w tym zapachu nie podobać. Ten zapach teoretycznie mógłby być świetnym zapachem na lato, ale na lato, takie gorące, upalne lato, tego zapachu Wam nie polecam. A to dlatego, że on bardzo szybko w takich wysokich temperaturach znika ze skóry, no i już w ogóle go nie czuć.
Za to poleciłabym go Wam albo na początek lata, albo na jakieś takie może bardziej deszczowe, zimniejsze dni lata i zdecydowanie na wiosnę. On wiosną w takiej wiosennej aurze będzie pachniał świetnie. Dla kogo jest to zapach? Oczywiście łatwo mi powiedzieć, że dla fanów i fanek zapachów Green Tea od Elizabeth Arden, wszystkich tych zapachów z całej tej serii. Myślę, że i ten się Wam spodoba. Jeżeli chodzi o trwałość, to jest ona taka bardzo, bardzo przeciętna. Na mojej skórze ten zapach pachnie gdzieś około czterech godzin, czasami mniej, czasami więcej, w zależności od temperatury otoczenia. Kolejny zapach to jest zapach, który zgapiłam od Poziomki, bo oglądałam u niej film o tym zapachu i stwierdziłam, że ej, to jest fajny gourmand, chciałabym go przetestować, kiedy będę miała możliwość. No i taka możliwość się nadarzyła, przetestowałam. No i właśnie, ten zapach to Dolcelisir, czyli właśnie ten. On w tej małej pojemności piętnastomililitrowej jest taki przeźroczysty i wygląda dużo bardziej elegancko niż te takie nalepiane etykietki. I dlatego też mi się z nich wszystkich, które do teraz testowałam, chyba podoba najbardziej w sensie wizualnie, ale sam zapach też jest naprawdę fajny. Ten zapach pachnie jak szarlotka. Ale mówiąc o tym zapachu, że pachnie jak szarlotka, nie oddajemy jego piękna i złożoności, bo powiedzieć, że szarlotka, to tak jak nic nie powiedzieć. Ten zapach ma taką cudowną właściwość, że zmienia się na początku i wraz z rozwojem zapachu aż do końca w taki sposób, jak zmienia się zapach świeżego ciasta, które właśnie wyjmiemy z piekarnika. Wyobraźcie sobie taką szarlotkę, którą właśnie wyjęliście z piekarnika. Szarlotka ma taką strukturę bardzo puszystą i jest taka bardzo słodka, pachnie ciepło, puszysto, lekko i słodko. Natomiast kiedy zostawicie tę szarlotkę gdzieś na stole na przykład, ona ym, wietrzeje. <laughs> Przepraszam, nie mam pojęcia, jaki jest y, taki oficjalny termin, bo nie znam się na gotowaniu, a na pieczeniu to już w ogóle. No więc jak zostawimy tę szarlotkę, to ona właśnie stygnie, ona się robi coraz bardziej wyschnięta, zwarta, jeszcze słodsza, ale przez to też gubi się gdzieś ten taki lekki, słodki, ciepły zapach z początku. I w taki sposób rozwijają się właśnie te perfumy. Jeżeli chodzi o same składniki, to w otwarciu jest bardzo, bardzo dużo rumu. To jest taka szarlotka, do której ktoś nalał rum zbyt lekką ręką. Aż musiałam sprawdzić w internecie, czy są przepisy na szarlotkę z rumem, bo też nie miałam pojęcia. Są, jakbyście byli ciekawi. Oprócz tego w tym cieście, to znaczy zapachu, Mamy przede wszystkim takie słodkie, mm, maślane, kruche ciasto. Mamy mnóstwo cynamonu, mamy cukier wanilinowy, mamy... Mówiłam już o cynamonie? Mówiłam. To jeszcze więcej cynamonu. Mamy roztopiony cukier. I co jeszcze w szarlotce? No takie, mm, powiedzmy, słodkie, cukrowe jabłka. Wraz z rozwojem tego zapachu gdzieś ulatuje to ciepło, ta puszystość, to kruche ciasto. Z tego cukru karmelizowanego przechodzimy do dużo bardziej zwartego i gęstszego karmelu i dochodzi też tutaj zapach kakao. Wiem, że to nie jest odpowiednia pora roku, ale jeżeli chcielibyście coś nowego na jesień tegoroczną, to to jest dobry adres, a nawet bardzo dobry, bo ten zapach jest taki słodki, radosny, może trochę Wam rozświetlić taką szarą, burą polską jesień. Czytałam w internecie, że ten zapach jest bardzo, bardzo podobny do innego, do pewnego zapachu od Hermesa, którego nazwy nie przytoczę, bo kompletnie nie mam pojęcia, jak się to czyta. I pomyślałam sobie, ej, może bym kupiła po prostu ten zapach Hermesa. A potem zobaczyłam jego cenę i dostępność i przeszła mi ochota. To jest zbyt drogi zapach, na pewno go nie kupię, jednak zadowolę się L'Erbolario. Zwłaszcza, że ten zapach ma bardzo dobrą trwałość, bo na mojej skórze to jest taki porządny jeden dzień. A na koniec jeszcze jeden zapach, odkrycie. Zapach, na który myślę, że kilkoro z Was czeka. No i właśnie dzisiaj się pojawi. Tym zapachem jest zapach Iris, czyli właśnie ten. Dlaczego to jest zapach, który warto znać? Dlatego, że oczywiście jest to zapach bardzo przypominający Teint de Neige od Lorenzo Villoresi. No i właśnie pod takim względem testowałam ten zapach. Jak bardzo jest on podobny do tego zapachu Teint de Neige. I przejdzie mi to przez gardło tylko raz. Więcej tego nie powtórzę, bo samej jest mi z tego powodu dosyć przykro. Ten zapach, zapach Iris od L'Erbolario, w mojej opinii jest zapachem lepszym niż Teint de Neige. Kiedy testowałam te dwa zapachy obok siebie na dwóch rękach, to zauważyłam, że zapach Iris jest pozbawiony takiej specyficznej vintage'owo-mydełkowej nuty, która zawiera się w tym zapachu. Co sprawia, że ten zapach jest lżejszy, Łatwiejszy w noszeniu i szczerze powiedziawszy mi podoba się ten zapach też trochę bardziej. To jest różnica, którą zauważycie tylko nosząc y, dwa zapachy obok siebie i przykładając bardzo mocno nos do skóry, bo w innym przypadku te zapachy tak noszone globalnie pachną właściwie tak samo. Przez to, że Iris jest pozbawiony tej takiej właśnie nuty vintage'owo-mydełkowej, <laughs> aldehydowej też odrobinę, to zapach jest bardziej nowoczesny, lżejszy, jeżeli w ogóle można tak powiedzieć o tym zapachu, że jest zapachem lżejszym, ale przy okazji brakuje mu trochę głębi. Mimo to bardziej podoba mi się właśnie wydźwięk tego zapachu. To tyle, jeżeli chodzi o wydźwięk tych dwóch zapachów. One są prawie identyczne, a zwłaszcza noszone globalnie. Ale co jeżeli chodzi o trwałość tych perfum, jak one projektują? Jeżeli chodzi o projekcję, identyczne. I jeden, i drugi zapach to jest bomba pudru. Jeżeli chodzi o trwałość, to Iris pachnie na mojej skórze dosłownie dwie trzy godziny krócej niż Teint de Neige. Ale mówimy tutaj o trwałości, która trwa dwa dni. Więc jakby dwie czy trzy godziny różnicy między tymi dwoma zapachami to jest właściwie nic. Podsumowując, gdybym dzisiaj miała do wyboru te dwa zapachy, to kupiłabym Iris od L'Erbolario, bo jest dużo tańszy, a przy okazji bardzo podobny do Teint de Neige. Myślę, że można powiedzieć, że Iris jest wzorowany na Teint de Neige, dlatego że Teint de Neige wyszły w roku dwutysięcznym. Jeżeli chodzi o Iris, to nie wiem, kiedy wyszły, ale pierwszy komentarz na Fragrantice dotyczący tych perfum pojawił się w dwa tysiące ósmym roku, więc mogę przypuszczać, że jest to gdzieś około dwa tysiące ósmego roku. Co na pewno jest ładniejsze w Teint de Neige, to buteleczka. Ta jest przepiękna, taka trochę vintage'owa. Czuć pieniądz, jak patrzymy na tą buteleczkę. Te buteleczki L'Erbolario w znakomitej większości są takie, no, tanio wyglądające. No ale jeżeli niespecjalnie Was obchodzi wygląd buteleczek, no to nie widzę powodu, dla którego byście nie mieli sięgnąć po Iris zamiast Teint de Neige. Dostałam też ostatnio taki komentarz pod filmem od Teint de Neige, że ktoś może i chciałby mieć taki zapach, ale szkoda mu wydawać tyle pieniędzy na zapach, który jest po prostu zapachem czystości. Więc jeżeli jesteście w tej grupie, to jeszcze jedna zachęta, żeby zainteresować się zapachem Iris. No i powiem szczerze, tego się nie spodziewałam, że ten zapach jest tak podobny, tak dobry, no a przy okazji w tak dobrej cenie. Więc No cóż, rzućcie okiem, a właściwie nosem, jeżeli będziecie gdzieś mieli możliwość przetestować. Jade Plant i Iris oddam w rodzinie, bo wiem, kto się z tych zapachów ucieszy, a Dolcelisir zostanie ze mną, bo podoba mi się ta szarlotka. Myślę, że będę się nią cieszyć gdzieś w okolicach jesiennych. Dajcie mi znać na dole w komentarzu, czy znacie jeszcze inne zapachy od L'Erbolario, które Was oczarowały, a może nawet macie niektóre w swoich zbiorach. Jeżeli tak, to napiszcie mi o nich na dole w komentarzu. A na razie się z Wami żegnam i zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!